Podróż pod ziemię, pod korzenie drzew, gdyby była możliwa, to co byśmy zobaczyli? Jaki świat? Czy w ogóle istnieje tam życie? Taka wycieczka już jest możliwa i znalezienie odpowiedzi na te pytania również. Wystarczy przyjechać do Drawna i obejrzeć ekspozycję Drawieńskiego Parku Narodowego pod tytułem Las, zobaczyć to, co niewidoczne, zobaczyć to, co zagrożone. Zwiedzanie rozpoczynamy właśnie od wejścia pod korzenie drzew. Na pewno będzie tam ciemno, ale też bardzo ciekawie. Co tam znajdziemy? Przydałby się przewodnik.
Cześć, jestem Karolina Zajączkowska. Miło Was poznać. Jesteśmy w Drawieńskim Parku Narodowym. Teraz Wam pokażę, jak tutaj wygląda. Zapraszam. Jesteśmy teraz pod korzeniami. Tutaj mamy wilka, tutaj mamy lisa i borsuka. Tutaj można zobaczyć film o właśnie pokazanych zwierzętach. Włącza się klikając w sam środek. Tutaj widać borsuka, lisa i wilka. Tutaj jest gniazdo mrówek rudnic, a tutaj gniazdo osy zwyczajnej. Teraz obejrzeliśmy już salę pod korzeniami, a teraz idziemy do następnej sali, Serce Puszczy. Jesteśmy już w sali Serce Puszczy. Tutaj można kliknąć dowolne zwierzę, a jeśli i tutaj są jeszcze piętra lasu. Tutaj widać bielika i mysi królika. Jeszcze jest puchacz, kuna, gołąb, wiewiórka, wilga. Tutaj jak się wciśnie na przykład, to można tutaj przeczytać o dowolnym wybranym zwierzęciu. I tutaj można też kliknąć na przykład na inny język. Tutaj są jeszcze takie dziuple, gdzie słucha się o wybranym ptaku. Tutaj jest dzięcioł chyba.
Tak, to był dzięcioł. A tutaj jest pająk krzyżak, dzik, jeleń, zimorodek. Wszystko pięknie widać. Jeśli jest za wysoko, to można obniżyć. Teraz idziemy do sali mikro i makro. Tutaj zaczniemy od mikro. Tutaj klika się przycisk i patrzy się w plaster miodu. Jest tam szkło powiększające, a za tym szkłem znajduje się mały owad. I można na niego patrzeć, a tutaj można się o nim też czegoś dowiedzieć. Mi się podoba, dlatego że są tutaj fajne owady. Teraz przechodzimy do makro. A jeszcze tutaj w mikro jest taka sala dla dzieci z pluszakami i owadami. Tutaj jest piasek kinetyczny. Można tutaj rzeźbić. A tutaj mamy przekrój drzewa. Tutaj jak klikamy, to się pokazuje, ile lat miało kiedyś to drzewo. Tutaj można zobaczyć grzyby. Tutaj są rośliny.
Ekspozycja Las zobaczyć to, co niewidoczne, to, co zagrożone, dedykowana jest nie tylko najmłodszym. Dorośli także znajdują tu dla siebie ciekawe informacje.
Przyjechałam tutaj na wakacje z dziećmi i poszukując atrakcji dla nas, dowiedziałam się od pani, u której się zatrzymaliśmy, że jest taka możliwość, żeby przyjść na wystawę z dziećmi i zobaczyć to, co nieodkryte. Ważne i zachęcające na pewno dla mnie było to, że mogę to zrobić wspólnie z dziećmi, że nie jest to atrakcja tylko dla mnie, tylko jest nasza wspólna i że możemy to przeżyć razem.
To, co na pewno dla mnie na tej wystawie jest piękne i to, co bardzo mi się podoba, to to, że ta wystawa jest dla mnie nieoczywista. To, co niewidoczne, staje się widoczne. Możemy zajrzeć w miejsca, do których normalnie nie mamy dostępu. Możemy zobaczyć to, co dzieje się pod ziemią. To fantastyczna sytuacja jest z tunelami, które kopią mrówki. I to są rzeczy, których nigdy wcześniej nie mogłam zobaczyć. Mogłam je sobie wyobrazić, mogłam je zobaczyć w książkach rysunkowych, ale nie mogłam ich zobaczyć tak realnie i organicznie. I ten widok zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Co jeszcze? Zwierzęta, które są dla nas nieuchwytne, których na co dzień nie mamy szczęścia spotkać, mogliśmy zobaczyć. Ten widok był dla mnie, na pewno zrobił na mnie i na moich dzieciach bardzo duże wrażenie. Filmy, które mogliśmy zobaczyć o życiu zwierząt, tak piękne i bliskie momenty, które te zwierzęta razem przeżywają. Moje dzieci były zachwycone po prostu małymi wilczkami, które dopiero się urodziły, które tuliły się do mamy. I myślę, że to są takie wydarzenia, które bardzo nas przybliżają do natury. I wystawa jest świetna i dla dorosłych, i dla dzieci. Można to przeżyć wspólnie, można to przeżyć razem, można razem się czegoś dowiedzieć i coś zobaczyć. Mam taką refleksję, że ta wystawa dla mnie jako turysty jest piękna i wartościowa, dlatego że opowiada o przyrodzie, która jest tutaj. Nie muszę sobie wyobrażać dżungli, które się kryją na drugiej półkuli, tylko poznaję miejsce, w którym jestem. Czyli Drawno, Drawieński Park Narodowy. I ponieważ jestem tutaj po raz pierwszy, to nawet wybierając się później na spacer parkiem, no mam takie poczucie, że to wszystko coś, co mnie otacza, jest mi jeszcze bliższe i dlatego to ma dla mnie ogromną, ogromną wartość.
Ekspozycja Drawieńskiego Parku Narodowego Las zobaczyć to, co niewidoczne jest czynna od wtorku do niedzieli w godzinach od 8 do 16, ale pamiętajcie, ostatnie wejście godzina 15. Przyjedźcie do Drawna i szukajcie zabytkowego budynku z czerwonej cegły z charakterystycznym napisem Centrum Edukacji i Turystyki DPN. Dla ułatwienia podajemy adres ulica Kolejowa 20.
Przyjdźcie wszyscy do Drawieńskiego Parku Narodowego. Można zobaczyć to, co jest niewidoczne w lasach. Zapraszamy do Drawieńskiego Parku Narodowego.